Brała udział w wielu sympozjach i wygłosiła wykłady na niemal 50 uniwersytetach z całego świata, m.in. w USA, w Kanadzie, Wielkiej Brytanii, Meksyku, Argentynie, Brazylii i Bułgarii. Sztuczna inteligencja rozwija się w zawrotnym tempie i oferuje wiele możliwości. Pomaga w diagnozowaniu chorób, tłumaczeniu tekstów, rozpoznawaniu mowy, sterowaniu pojazdów, a nawet w wykrywaniu przestępstw. Niewiele osób wie, że istotny wkład w tej dziedzinie miała Helena Rasiowa z domu Bączalska, wybitna polska logik i matematyk, uczennica Jana Łukasiewicza, przedstawicielka drugiego pokolenia Szkoły Lwowsko-Warszawskiej. Mimo życiowych przeciwności, a dzięki jej talentowi i ciężkiej pracy, Rasiowa zyskała pozycję najwybitniejszej polskiej matematyczki. Helena Rasiowa urodziła się 20 czerwca 1917 roku w Wiedniu w rodzinie polskich patriotów Wiesława i Emilii Bączalskich. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości przeniosła się z rodzicami do Warszawy. Podstawowe wykształcenie uzyskała w gimnazjum imienia Anieli Wereckiej. Wykazywała wiele zainteresowań i talentów, m.in. talent muzyczny. Uczyła się w klasie fortepianu Wyższej Szkoły Muzycznej imienia Fryderyka Chopina. W wieku 20 lat wyszła za mąż za Stanisława Rasia. Rok później, w 1938 roku, rozpoczęła studia matematyczne na Wydziale Matematyczno-Przyrodniczym Uniwersytetu Warszawskiego, gdzie spotkała wybitnych przedstawicieli Warszawskiej Szkoły Matematycznej, m.in. Karola Borsuka, Kazimierza Kuratowskiego, Andrzeja Mostowskiego, Stefana Pieńkowskiego oraz Wacława Sierpińskiego. Wtedy również zetknęła się z logiką oraz postacią Jana Łukasiewicza. Wybuch II wojny światowej zmusił ją do przerwania studiów na niemal 2 lata. Wiosną 1941 roku, ryzykując życie, Rasiowa wznowiła studia w ramach Uniwersytetu Podziemnego. Pod opieką Łukasiewicza i Bolesława Sobocińskiego napisała pracę magisterską. Do egzaminu magisterskiego jednak nie doszło, a to za sprawą wybuchu Powstania Warszawskiego. Szczęśliwym trafem jej i jej matce udało się przeżyć bombardowanie rodzinnej kamienicy. Kobiety schroniły się w piwnicy, spędzając długi czas wśród zgliszcz zdemolowanego miasta. Spłonął wówczas cały dobytek Rasiowej, w tym rękopis pracy magisterskiej. Po zakończeniu wojny Rasiowa za namową Andrzeja Mostowskiego zrekonstruowała spaloną pracę i uzyskała magisterium.
W miejsce Łukasiewicza, który opuścił Polskę w lipcu 1944 roku, promotorem został właśnie Mostowski, pod którego kierunkiem Rasiowa napisała również doktorat. Wkrótce Rasiowa stała się w pełni niezależnym naukowcem. W latach 56, 57 i 67 uzyskała kolejne tytuły: doktora habilitowanego, profesora nadzwyczajnego i profesora zwyczajnego. Na Uniwersytecie Warszawskim wykładała algebrę i logikę. Była również aktywna w rozmaitych organizacjach naukowych, a także pełniła funkcję redaktora czasopisma Studia Logika. Z życiem Rasiowej wiąże się kilka anegdot. Według relacji Bogdana Misia, Helena Rasiowa, pełna wdzięku docent matematyki, była nie tylko wspaniałym dydaktykiem, lecz również osobą o ogromnej wrażliwości. Pewnego dnia podczas egzaminu jedna ze studentek pomyliła liczby przestępne z liczbami podzielnymi przez 4. Ta pomyłka tak poruszyła Rasiową, że dosłownie zemdlała z wrażenia. Wśród studentów Rasiowa cieszyła się szerokim uznaniem, co z chęcią odwzajemniała. Wiktor Marek, profesor Uniwersytetu Kentucky, wspomina, że po zaliczeniu egzaminu z logiki matematycznej u Rasiowej, przeprowadzonym w jej mieszkaniu, pomoc domowa przyniosła kawę i ciastka. Wśród wielu stanowisk, jakie Rasiowa pełniła w różnych ośrodkach akademickich i towarzystwach naukowych, warto wspomnieć, że przez ponad 15 lat była dziekanem Wydziału Matematyki i Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego, z czasem przemianowanego na Wydział Matematyki, Informatyki i Mechaniki. Funkcję tę pełniła z przerwami w latach 1958-78, w burzliwym dla Polski okresie, co wymagało od niej dużej sprawności i taktu. Żelazna kurtyna nie przeszkodziła Rasiowej w prowadzeniu niezwykle aktywnego życia naukowego. Władze, chcąc nie chcąc, musiały liczyć się z jej międzynarodową sławą, mimo że należała do niemiłej komunistom wspólnoty Trzeciego Zakonu Świętego Franciszka. Brała udział w wielu sympozjach i wygłosiła wykłady na niemal 50 uniwersytetach z całego świata, m.in. w USA, w Kanadzie, Wielkiej Brytanii, Meksyku, Argentynie, Brazylii i Bułgarii. Wypromowała 19 doktorów, z których część wciąż pracuje lub pracowała w prestiżowych polskich lub zagranicznych ośrodkach akademickich. Jej dorobek naukowy obejmuje setkę publikacji, w tym 3 wielkie monografie naukowe oraz popularny wśród studentów podręcznik Wstęp do matematyki współczesnej, który doczekał się 14 polskojęzycznych i 2 anglojęzycznych wydań. Za swoją działalność naukową i społeczną Rasiowa otrzymała wiele nagród i odznaczeń, w tym m.in. Nagrodę Polskiego Towarzystwa Matematycznego, medal imienia Wacława Sierpińskiego oraz Krzyż Oficerski Orderu Odrodzenia Polski. Pozostawała aktywna naukowo do końca swojego życia. Zmarła 9 sierpnia 1994 roku w Warszawie w wieku 77 lat, niedługo po ukończeniu jednego z rozdziałów swojej ostatniej monografii.
Rozległe badania naukowe prowadzone przez Rasiową skupiały się na dwóch obszarach: logice oraz podstawach informatyki. W jej pracach dostrzegalne są inspiracje płynące od jej mistrzów. Korzystając z wyników Tarskiego, Lindenbauma i Mostowskiego, prowadziła badania nad metodami algebraicznymi w logice. Tematem tym zajmowała się od początku swojej kariery, w rozprawie doktorskiej i habilitacyjnej, w publikacjach z lat 40., 50. i 60. Wraz z Romanem Sikorskim udowodniła ważne twierdzenie matematyczne, tzw. lemat Rasiowej-Sikorskiego, i przedstawiła pierwszy algebraiczny dowód pełności klasycznej logiki predykatów pierwszego rzędu. Wspólnie napisali monografię Mathematics of Metamathematics, systematyzującą wyniki z zakresu algebraizacji różnego rodzaju teorii dedukcyjnych. Rasiowa napisała również monografię Algebraic Approach to Non-Classical Logics, omawiającą algebraiczne semantyki dla zdaniowych systemów logik nieklasycznych. Współczesny ekspert w tej dziedzinie, Josep Maria Font, opisuje osiągnięcia Rasiowej następująco. Dorobek badawczy Heleny Rasiowej w dziedzinie czystej logiki matematycznej można zaliczyć, poza kilkoma marginalnymi pracami, do jej poddziedziny, to jest logiki algebraicznej. W istocie jej praca była jednym z głównych nurtów w tej niewielkiej dziedzinie, do tego stopnia, że jednym ze sposobów zdefiniowania logiki algebraicznej przez ćwierć wieku było powiedzenie: logika algebraiczna jest tym, co robi Rasiowa. W latach 70. Rasiowa skupiła swoje badania na logicznych podstawach informatyki. W ramach nowych zainteresowań zajęła się automatycznym dowodzeniem twierdzeń, algorytmiką i sztuczną inteligencją. Jej wysiłki zaowocowały wieloma pionierskimi wynikami, które ukazywały się na łamach Fundamenta Informaticae. Czasopismo to, poświęcone podstawom informatyki, założyła wspólnie ze Zdzisławem Pawlakiem i przez wiele lat pełniła funkcję jego redaktora naczelnego. Rasiowa przyczyniła się do powstania szkoły naukowej, która kontynuuje badania w dziedzinach sztucznej inteligencji i informatyki. Szkoła ta, nazywana czasem Polską Szkołą Sztucznej Inteligencji, jest w dużym stopniu efektem jej działalności. Pamięć o Rasiowej wciąż pozostaje żywa w środowisku akademickim. Od roku 2022 Europejskie Stowarzyszenie Logiki Informatycznej przyznaje studentom nagrodę imienia Heleny Rasiowej za napisanie najlepszej pracy na temat zastosowań logiki w informatyce.